Cześć, z tej strony Lucar, a to jest pierwszy odcinek z LoL'a na moim kanale. Gramy sobie dzisiaj Arama. Jak widzicie, tylko ja się ładuję, bo Bóg z mi wyłączył, włączył się LoL'a, a raczej wyskoczył. Więc niestety dopiero dołączam do gry, ale dobra, na szczęście szybko się ładuje. Oh god. Kupujemy standardowo i szybko do nich biegniemy. Mamy mocniejszy team moim zdaniem. Takie są składy. Ja już sobie przestawiam na moje tradycyjne ust- Ja mam skórkę dzwoneczek Katarina. Angielskiej wersji nie wiem, jak się nazywa. Ja gram sobie na polskiej, bo czemu by nie? Postanowiłem w końcu coś nagrać. Ło, mi wyrąbał. O, Kali to nie jest dobry pomysł, żeby się tak obijać. Mamy Caitlyn, która potem dużo będzie robić. I to już nam daje dużą przewagę. No w sumie Quinn też. Widzę, nie poginęli jeszcze nasi, jak mnie nie było. Lol, flash. Był. Okej. Okay. Już pierwsza krew poszła. W sumie tutaj sztylety będę maksować. Ej, trzy trupy na start. Zaczyna się nawet ładnie. Ja bym to na miejscu Akali bym poszedł. Na egzekucję tutaj. Ale Olaf najwidoczniej chciał zabić. Tak bardzo chciał zabić, aż flashnął. No, Akali. Przecież i tak zaraz zginie, więc po co ona te chwilę bierze? A dałbym Malphite'owi czy komuś manę przy okazji by wygrył. Ogólnie nie polecam maksować właśnie sztyletów, tylko W, czyli to. Bo to jest dużo lepsze, ale akurat głównie tutaj widzę sztyletów będę atakować. A, nie udało mi się zabić.
Aha, Ignite. Dobra, nie udało mi się. Wiem, Ignite na Tarika, sorry. Fuu. Aha, chodź tu. Nie, to nie. Mam ulti, także zaraz się tam można wbić. Będzie ciekawie. <laughs> Dobra, przynajmniej coś się kupi. Ja miałem zamiar ich tylko trochę poobijać. W sumie oni mają... A, ja, bardziej A D będzie boleć. To można tak kupić. Buty na przebicie, sobie jeszcze poty i biegniemy. Czekaj! Lag? Raz, dwa, trzy, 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 raz. O kurde, nie. O nie! Majny internet. O kurde, to się porobiło. Zaraz mi wróci internet. Spokojnie. To jest tak. Na minutę się wyłączam. Dobra, w-, ja robię cięcie i wrócimy, jak już będzie internet. Przy okazji sobie dźwięk podgłośnię, bo jest chyba był za cicho. Znowu się ładujemy. LOL mi się wyłączył. Kochamy Riot. Jak nie internet, to LOL, także to jest, będzie fail odcinek. A widać jeszcze internet mi nie do końca wrócił. O god. Dlaczego tak się dzieje? Taka wygrana gra, teraz może się przegrać. A, zginął. No, internet wracaj. No i jak tam, aha, wieżę straciliśmy, ale oni też. A to chyba jeszcze nawet jak ja byłem straci. Stracony. Czekaj, stój, Katarina. Klatka? A nie mają... Nie, w sumie aż tak dużo nie. Nie, o, ja mam ósmy. Ginę. Dobra, ja tylko nafiduję tutaj z tego, co widzę. Wow. Ale pocisnęli. Ten Malphite nie powinien się tak bić, jeszcze w plamie stać. To był zły pomysł. No.
Jestem tego pewna.
Ja już tam biegnę wybić.
Mm, głupia Morgana. O Boże. O, klatka. Ale czemu ten Malphite Tarika bił, to ja też nie wiem. W sumie ja też nie gubiłem, ale... No coś no, nieważne.
Nigdy nie postępuję fair.
Serio! Boże, czemu ja tak padam? Nie, to to jest fail odcinek, to wrzucać to czy nie, to już sam nie wiem.
Dlaczego? Bo tak.
Może aż tak sfokusujmy. O, stoicie w plamie. Mm, ja tam, ja, ja się tam wbiję. Tylko oni też muszą ogarnąć, że ja się wbijam. Bo z tym są problemy też, z tego co widzę. Oh.
Nie ma odwrotu.
Okej, Tarik. No jak to mnie trafiło?
Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
Quadra.
Cztery trupy. Unicestwienie.
Szmateks. <laughs> Szybko tą wieżę.
Tylko głupcy się
Sk- skończmy z nią. Ult na drugim poziomie, miazga.
Drużyna zniszczyła wieżę.
No, niech tu ktoś podejdzie, niech chodź tu, chodź tu Olaf.
Sojusznik
O fuck, strzała aż.
Koniec serii.
Dobrze, Caitlyn. Dobra, już mam to.
Dwa trupy na koncie wroga.
O Boże. Sko- a, wskurzymy też.
Trupy na koncie wroga.
Uuu, ta Tarik. Będzie cztery trupy? Dajesz stun. Buuu. Tarik nie zrobił kwadry. Cienias. Nie. Dobra, ja się na trzech nie bijam. Ale już tutaj mogę.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
<laughs>
Zostałeś pokonany.
Dobra, wydefowany. Tyle dobrze. O to chodziło.
Przeciwnik pokonany.
Sprzedam tą potę, bo jej takiej nie użyję. Defeat.
Morgani! Tutaj nie ma kogo fokusować.
Na koncie wroga.
Biegnę.
Koniec.
Biegnę. Dajcie mi zabić. No, Olaf was bije.
Się jest spustoszenie.
Lol. Przez przypadek. Stworzyłem barierę. O, strzała aż. Ale dobra, nieważne. Bariera była słaba, przyznam. Hmm.
Udało ci się zabić wroga. Spustoszenie.
Aha, no. To jest to właśnie. No chodź tu, Morgana, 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 Morgana. O fuck, Olaf. To już gorzej trochę. Nie! Proszę, Taric, nie fokusuj mnie. Rewolwera ja sobie nie zrobię. Jak ja tak mogłem?
Sojusznik pokonany.
A, zaciął mi się Ignite.
Trzy trupy na koncie
O kurde, Fiora.
unicestwieni.
E, to tiras, tiras. Miecz, pistolet. Me, to jest trzeba jak najszybciej. No co, no co to jest bez spellvampa? Biegnij! Szybciej!
Zniszczono twój inhibitor.
Jak?
Wróg sieje spustoszenie.
Boże. Hehehe.
Przeciwnik pokonany.
My tak tutaj się goni, tak na ramię właśnie. Ja jeszcze się nie wyleczę, więc ja tutaj jeszcze mało porobię.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Te kombo.
Unicestwieni.
Teraz my tutaj.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Teraz tylko, żeby nie paść tutaj. Ja już nie mam zoni. Poobijać trochę te... Z... Może ubijemy tureta. Dobra, ja już cofnę.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Bak, nie bić się. Chwila, chwila, nie, Akali. No, stun od Tarika. Tarik.
Sojusznik pokonany.
Hmm.
Zostałeś pokonany.
Stun Tarika równa się zabicie.
Trupy na koncie wroga.
O Boże, nie.
Unicestwienie.
Wygramy to. To jest dobra. Mi się wydaje, że nie. Ale ja się nie znam. Dobra, Malphite to wydefuje, tyle żeby tylko nie szarżował. My się tam zaraz bijemy. siedemnaście do ulta. Dobra. A, turet.
Przeciwnik pokonany.
Mnie nie sięgnęło. Dobra, czekać. No czemu stunujesz?
Udało ci się zabić wroga.
Za głupek, nie?
Przeciwnik pokonany.
Moje!
Pokonany. Przeciwnik pokonany.
Moje.
Unicestwienie.
I tak właśnie się na Aramie gra. Tutaj unicestwieni, tam unicestwieni. Żeby Malphite to przytankował. Szybko! Nie, to jest... Back!
Sojusznik pokonany.
O Boże, teraz my defujemy, aż oni się odrodzą. I na tym to będzie polegać. Myślę, że... Akali! No Boże, co ty robisz? Kobieto. Tutaj. Tu. Tutaj. Ała. Ja mam zonię, także jak ja się wbiję, ten Tarik mnie wkurza, bo on dobrze stunuje, czeka stunem na mnie. Także jak teraz to przegramy, ten teamfight, to przegraliśmy ogólnie mecz. Więc... Oh fuck, Malphite. Ja ich na razie staram się obijać.
Byle żeby...
Seryjny zabójca. Dwa trupy na koncie wroga. Trzy trupy. Cztery trupy.
Easy.
Trzy trupy na koncie wroga.
O, Taric też ładnie killuje.
Twój inhibitor wkrótce się odrodzi.
Fuck, my tego nie damy rady sami. Mm. No ja tego nie damy rady. Jedyne co to się wyhealować trochę. I tyle. Czekać na drużynę. Pułapkę na nich zrobimy, tylko że już zoni nie mam.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
No mnie już zabili, aż nawet nic nie zrobiłem. Błagam, przeżyjcie to. Ja nawiedzoną... A, jeszcze nie, nie uda mi się. Do ręki.
Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
Dobra. Malphite tam ginie.
Przeciwnik pokonany.
Ale zabił Ashe. Teraz tylko defować.
Sojusznik pokonany.
Ja sobie zrobię tak. Tak mi jest łatwiej na przyciskach. Na myszce. To już jest łatwe. Och.
Jestem tego pewien.
Mam już zonię i pistolecik. Stunuj mnie. Dobra.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Oh god.
Dwa trupy na koncie wroga.
O, Taric. Nie, no ja to źle rozegrałem trochę. Nie, Taric. Co wy robicie, dziołchy?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Dobra.
Dwa.
Oni, oni po jednym gonią. Byle żeby Caitlyn zabić.
Przeciwnik pokonany.
Lol. Ulti Kate. Wiedziałem.
Dominacja.
Nice. I ona też zginie.
Pora na kłopoty.
I push.
Unicestwienie.
I to jest fascynująca cała gra.
To mi się podoba.
A, cztery K golda ma Kate. Nie wiem, czy to warto się tak wbijać.
To intrygujące.
No bijcie mnie.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Kolejna kwadra.
Cztery trupy.
Lal. Wrzucę to.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Chcę się pochwalić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
La la la. G G W P. Także to było na tyle. To są statystyki końcowe. Mam nadzieję, że się podobało. To jest taki pierwszy odcinek i nie ostatni z LoL'a na moim kanale. No i co, no trzymajcie się ciepło i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Nie będę już przedłużać.